Co? Co się stało? Wyteleportowało chyba mnie do lawy, mi się tak, mam teorię. Albo już nie mam prawna. Hejo, z tej strony Ropek, to jest, słuchajcie, ponownie Subnautica VR. A w dzisiejszym materiale nie wiem, co będę robił. Znaczy, dobra, plany to jakieś mam. No, może pozbieram najpierw ten kwarc. Ogólnie w off-screenie i tak dalej, wiecie, jak tam bohaterowie i tak dalej ćwiczą i żeby przygotować się i tak dalej, to ja też przygotowałem się trochę i mam te, powiedzmy, podstawowe ulepszenie jak podskok, thermal i moduł głębokościowy, jeden, który oczywiście był cały czas. A dzisiaj musimy wrócić. Dokładnie, muszę zabrać sobie ten magnetyt, który tutaj mam. I moim zadaniem jest dzisiaj wypłynąć, bo dzisiaj będziemy robić, słuchajcie, kolejne ulepszenie naszego Prawna, żeby móc pójść trochę popsuć, tak, popsuć, popchnąć, nie popsuć, popchnąć fabułę do przodu.
Welcome aboard, Captain.
Czyli żeby go ulepszyć. Klasyk. Nie, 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 nie w tą mańkę. Dobra, czekajcie, wypłynę stąd. Oczywiście nie mam nic do dodania na swoją obronę, że Subnautica się nie pojawia regularnie. Ja nie wiedziałem, że jak będę wrzucał kilka filmów, to zapomnę z SCP o Subnautice, mimo iż to są gry, które chyba są mimo wszystko najbardziej oczekiwane. Nie no, Subnautikę trzeba skończyć, znaczy skończyć, przejść po prostu. Bo to się dobrze gra. Tylko osoba, która tego tworzy to i tak dalej, to jest leniwa strasznie. Czyli mówię o sobie. Dobra, tylko uważajmy na Ghost Lewiatana, który sobie pływa. No raczej Lewiatan tu nimi nie wypłynie, tak chamsko. Seamoth jest tam. No dobra, te to wypłyną, ale mam nadzieję, że ten większy nie wypłynie. Bo brzmi to tak, jakby miał tutaj już pływać. Seamoth? A, tutaj jesteś.
Welcome aboard, Captain.
Ała!
Welcome aboard, Captain.
Dobra, niech się naduje. Dobra, to chyba samo się naprawi.
Okej, to na to nas będzie stać. Torpedowe, czy potrzebuję torped? Mogę zrobić działko grawitacyjne. W sumie jestem ciekaw, jak będzie działało. Dobra, to do pracy. Niby jest mokro i tak dalej, a gorąco. Uff. Dzisiaj niezbyt przyjemna pogoda do... To dzisiaj niezbyt jest chłodno do grania w goglach. I przecież to też może mnie katru upić. Aha! No super. Dotknąłem jadu. I gdzie mnie przeteleportuje? Dobra, do mojej bazy. Coś straciłem, tylko nie wiem co. O. No, Starkuś, widzę, że ty tu <laughs> dalej produkujesz, moja maszynko do robienia zębów. Dobrze tam u ciebie? Widzę, że dalej próbujesz. <laughs> Wiecie, nawet mu trochę współczuję. Bo tutaj już do dzisiaj ten Stalker cały czas tutaj podchodzi, wrzuca na górę i opuszcza. Podchodzi, wrzuca na górę i opuszcza.
30 seconds.
Okej, lepiej się wynurzyć, ale najpierw zbiorę to. No co jest, Stalkuś, może któregoś dnia ci się uda. No chociaż zęby mam jego. Okej, czego jeszcze potrzebuję? Roże, litu i diamentu. Czyli muszę płynąć po lit. Nie wierzę. Na pewno potrzebowałem litu do wszystkiego. To... Tutaj może być lit, ale nie lubię tego miejsca. Co tu robi magnetyt? To zawsze on tutaj był? Fajne. Jaka fajna rybcia złapałem. Się okazuje, że w ogóle magnetyt to chyba jest takie bardzo częsty. Aha, bateria mi się skończyła, ja nie mam płyt ładowujących. No, świetnie się wpakowałem. A gdzie jest wyjście? Dobra, trzeba stąd wypłynąć jak najszybciej, bo się utopię. Ja nie chcę się topić. Okej, jest wyjście, ale chciałbym baterię wyjąć.
Nie, to nie jest wyjście? Jak to? To było wyjście. Tak. Utopię się. Powinienem jeszcze stracić ten lit. Gra, byłaś dla mnie łaskawa i tak dalej. Lubisz mnie. Też cię lubię. Dobra, chociaż mi litu nie zabrałaś. W sumie nic nie straciłem. Prawie. Dobra, szczerze to już wolę mieć samo wiertło niż czekać. O nie, co za wredny wybór. Albo to, albo to, albo wcale. Dobra, ramię. Nie pamiętam, w którym zmieniał się A, czekaj, rybki straciłem. A ja chciałem mieć ją. Jak na zło się tyle magnetytu, ale mi litu nie da. Matka. No to za fajny okaz. Już szybciej by magnet na tą wyspę popłynął.
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Nie. Nie, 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 nie. Ten dźwięk jest bardzo nieprzyjemny. Jak słyszę ten dźwięk, to takie mam flashbacki. <laughs> Okej, mamy działko. To teraz się tylko nakarmić, napić i ruszać dalej. Może nie będę musiał długo szukać. A jednak będę musiał. Błagam, nie diament. Magnetyt, nie no, diament, magnetyt, wszystko, patrzcie, nawet dwa znalazłem. Ale lit? Nie. Kuźwa, kolejny magnetyt. Ja szczerze mówiąc myślałem, że on jest trochę głębiej, ja tu proszę, widzę, że magnetytu zbieram jak grzyby po deszczu. I patrzcie, będzie kolejny diament. Nie, złoto tym razem, okej. Wybaczam. Albo i nie.
O. Miło. Znaczy ja tam nie narzekam na taką ilość magnetytu i tak dalej. Kurde, kolejne. Ale to oznacza, że będę mógł w sumie zrobić sobie ramię torpedowe. Dobra, to my się tego, żeby tak powiem, wycofujemy do naszej tymczasowej bazy, która będzie chyba naszą główną, zacznie się robić. Dobra, chodź tu.
All systems online.
Dobra, tędy.
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Nie, nie, nie tym <laughs> razem, bo już widzę, że 50%. Nie! O nie, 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 nie powtórzę tego błędu. <laughs> Ja go tu zostawię. Tylko naprawię trochę. No już, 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 Timocie. Muzyka jak do walki z bossem. Huh. Spokojnie, topielcu, niedługo będziesz mógł zejść niżej. Wtedy zbudujemy bazę, o której nawet wy nie myśleliście, że pójdę tam się budować. Dokładnie, będziemy budować bazę w piekle. No i dobra, pora zobaczyć, co się stanie, jak go ulepszymy trochę bardziej. Pyk, pyk i pyk. No i to teraz jest maszyna. Będziemy nią miażdżyć. Ale najpierw zrobię to, co chciałem.
Welcome aboard, Captain.
<gasps> Wow!
A pytanie, czy ja mogę w ogóle teraz przedmioty podnosić? Wygląda na to, że największą wadą będzie to, że nie mogę przedmiotów wypakowywać. To trochę będzie przeszkadzało, ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Chyba ramię torpedowe byłoby troszeczkę lepsze, mi się wydaje. Chyba byłoby troszeczkę lepsze, ale przynajmniej możemy się pobawić. Dobra, zejdźmy tam na dół i zbierzmy trochę tego kinitu, którego miałem zebrać już dawno temu. Jak się potoczy coś ciekawszego po drodze, to... A w ogóle widzę, ten zwiększony skok jest superowy. I ciu! Dobra, nie mogę wszystkiego chwycić. Woda. No, wystarczy chwilę poczekać. Albo zejść głębiej. Co? Co się stało? Wyteleportowało chyba mnie do lawy, mi się tak, mam teorię. Albo już nie mam prauna. Bywa se w praunie, czuję się niepowstrzymany w tym czasie jakiś ten chłop, który ma tego błyskawiczną transmisję. No elo. Tak, Goku mój największy rywal. Tego. Go też, ale nie mogę. Nie mam pojęcia, co mnie zatłukło, ale wracamy tu. No. O nie, to w lawie wylądowało! Nie, nie, nie! Timendo. Próbowała zniszczyć mi prauna, ta? No gdzie jesteś? O ty! Bić się chcesz? No złaź, jak taki kozak jesteś. Oczywiście, że błyskawicznej transmisji używa. Kurde, mi prawie prauna zniszczyła. Co za istota jedna. Prawie mi prauna zniszczyła, bo on w lawie sobie się kąpał. Chyba że jest odporny na lawę. Jesteś odporny na lawę? Nie wiem. Ciekawe, co to jest. Chyba magnetyt.
O, nie potrzebuję go. Ty, czemu ta moc nie działa na niego? Jak nie tym, to tym. No co? No oczywiście, że uciekł. Pff. On by się ze mną nie bił, on widzi zagrożenie. Co to? Ach, czemu to nie jest silniejsze? Co to jest? Chyba tekstura mi się urodziła. <laughs> Dziwnie mówiąc. Właśnie byłem świadkiem, jak tekstura się narodziła. Ej, to wyglądasz fajnie, jak ciebie chcę. O. Ta rybcia wyglądała fajnie, chciałem ją po prostu sobie wziąć na pamiątkę. Po tej przygodzie. No idź sobie. Wow! Te wiertło za bardzo nie bije obrażeń, więc szans nie mam przeciwko nim. Dlatego grę sobie wyłączyłem przez przypadek. O, nie. Góra! Góra! Muszę tutaj to naprawić, zanim mnie zabiją. Siko ode mnie. Dobra, nie, w następnym odcinku robimy bardzo dużo tego. Szukamy magnetytu i pokazujemy tym chłopkom, na co nas stać. Ale póki co zbieramy kianit. Ramię torpedowe musi być w następnym odcinku. Jeden. Dobra, po jednym. Potrzebujemy tego cały ekwipunek, by nie wracać tego szybko. Joko fajno płaszczko. Dobra, spływamy stąd. Bo jak mnie wyciągną z tego pojazdu, to ja dopiero poczuję, co to ból. No, czyli będę musiał zrobić drugiego cyklopa na powierzchni i tak samo pozbierać materiały, albo go wyprowadzić. Chyba go wyprowadzę, jak będę wracał sobie.
Chcę to zobaczyć, ile tego jest. Pięknie. No ale teraz wrócić i przeżyć to. Powinien zrobić sobie taki moduł na cyklopie, wtedy mógłbym tam wpłynąć na to ognie i bym sobie go naładować całkowicie. Chyba tego gra nawet ode mnie oczekuje, więc następny to będzie też moduł, który dzięki ogrzewaniu termalnemu będziemy tego niepowstrzymani. Wow, ten skok robi różnicę. W poprzednim odcinku to miałem problemy, by tu wejść. A teraz to skacze jak kangur. I dobra, myślę, że na tym już sobie zakończymy odcinek. Ja sobie wrócę do bazy, mimo wszystko nie był to jakiś taki super odcinek, że... Aha, zbagowałem się. Nie był to super odcinek, że coś się super działo i tak dalej. To był taki odcinek, że był bardziej eksploracyjny i przygotowawczy i ulepszyliśmy sobie prawna. Co prawda nie widzę póki co zastosowania tego ramienia, ale pewnie będę go trzymał sobie w schowku. Myślę, że w następnych odcinkach skupimy się na ulepszeniu też cyklopa, by móc chodzić głębiej i tak dalej. Pora nas czeka i tak dalej. Ja was żegnam. Elo, elo.